Witam Was serdecznie ponownie. W dzisiejszym filmie omówimy sobie, mam nadzieję, taki dla Was ciekawy temat, czyli film, który robiłam, słuchajcie, dziewięć miesięcy temu. Jak dobrze policzyłam, to było dziewięć miesięcy temu, czyli kultowe kosmetyki, czy warto je kupić. Niektóre z nich są to kosmetyki znane już na rynku kosmetycznym od lat, niektóre są dużo, dużo nowsze, są to kosmetyki polskie, są to kosmetyki zachodnie. Czy zasługują na miano tych kosmetyków kultowych, najlepszych i czy mają jakieś zastępstwa? Dlatego, że dzisiaj przyniosłam też kosmetyki, które ewentualnie mogą je zastąpić. Tu w zasadzie tylko jeden kosmetyk z tego co widzę nie ma żadnego zastępstwa, ale inne pokażę Wam też alternatywy dla tych kosmetyków, tak samo jak zrobiłam w tym poprzednim filmie, więc jeżeli ten temat ogólnie Was interesuje, kultowe kosmetyki, czy warto na nie wydać pieniądze, a jeżeli warto na jakieś wydać, to na jakie? Zapraszam Was do poprzedniej części tego filmu. Także dzisiaj z nami są zupełnie inni przedstawiciele tego gatunku, czyli kosmetyki kultowe, więc się opowiem Wam trochę, które według mnie warto kupić, na które warto postawić, nad którymi się warto być może zastanowić, a które są całkowicie niewarte kupienia i prawdę mówiąc, ja nie wiem, skąd mają to imię kosmetyków kultowych, które po prostu są najlepsze i wszyscy o nich opowiadają. Także zapraszam Was do oglądania dzisiejszego filmu. Postanowiłam zacząć od najbardziej kultowego kosmetyku na świecie, przynajmniej takiego dla mnie najbardziej kultowego, o którym zawsze słyszałam przez wiele, wiele lat, że to jest róż, który koniecznie trzeba mieć, że to jest coś, co po prostu jest niezastąpione i nie ma nic, co jest do niego podobne i zawsze wszyscy chcieli go mieć ze względu na jego nazwę i ze względu na to, jak wygląda na policzkach. Oczywiście dzisiaj ten róż również mam na twarzy, tylko tutaj zrobiłam jeden mały błąd taktyczny, dlatego że nałożyłam nowy rozświetlacz, który też testuję, więc moja skóra bardzo się błyszczy, ale ten róż ma wykończenie też rozświetlające, na pewno wszyscy już wiecie, o jaki róż chodzi. Oczywiście chodzi o kultowy orgazm Narsa. Czy warto go kupić? Ja tutaj mam edycję limitowaną, która wyszła chyba latem tego roku albo latem poprzedniego roku. Była taka kolekcja właśnie, która nazywała się właśnie Orgazm, czyli tak jak ten róż. I to jest róż w takim bardzo specyficznym kolorze, dlatego że on jest złoto-różowy. To jest po prostu róż, który równocześnie daje Wam rozświetlenie. To jest akurat edycja limitowana z dużym lusterkiem w takim, wiecie, dużej gramaturze. Tutaj mamy osiem gram. Jak na róż to jest naprawdę bardzo dużo, bo osiem gram różu bardzo ciężko jest użyć. Ale mam dla Was też taką ciekawostkę, dla mnie samej jest to ciekawostka, dlatego że jest to moja najstarsza paleta Narsa, jaką mam i jedna z najstarszych palet w ogóle w mojej kolekcji makijażu. Ja już swoją kolekcję makijażu dość mocno oczyściłam, czyli naprawdę mnóstwo kosmetyków oddałam. Zostawiłam sobie tylko takie, które lubię najbardziej, albo takie, które są dla mnie kultowe. To jest już na pewno opakowanie kultowe, bo wydaje mi się, że ta edycja jest z dwa tysiące ósmego roku. Także policzcie sobie, ile ona ma lat. I powiem Wam, że on cały czas jest bardzo dobry do używania. Tutaj nic się nie zmieniło.
Naprawdę jak na to patrzę, to ogarnia mnie wzruszenie, bo kiedyś tak, tak wyglądały opakowania Narsa. One były, wiecie, w takiej jakby materiałowej, zawsze takiej powłoczce, zawsze każdy wizażysta chciał bardzo je mieć. No i tutaj właśnie mamy kultowy róż. Powiem Wam też, że te cienie, które tu są, są fantastycznej jakości i cały czas ich, ich używam. Na przykład dzisiaj używałam tego rozświetlającego cienia w kącikach oczu i na szczyt nosa. Także naprawdę rewelacyjna jakość. I tutaj mam nadzieję, że ta jakość Narsa się nigdy nie zmieni. I teraz czym ten róż różni się od tego, który mam w tym starym opakowaniu? Więc słuchajcie, ten róż jest dużo bardziej transparentny. Kolor się tutaj absolutnie nie zmienił. Jak przyjrzycie się mu z boku, to zobaczycie, że wyraźnie jest taka złota poświata. Nawet widać delikatne drobinki, ale w porównaniu do tego, co było kiedyś, czyli do tych drobinek, które miał ten poprzedni róż, to to jest naprawdę nic. Tam po prostu były widoczne, grube, glitterowe drobinki. I teraz dlaczego ten róż stał się taki popularny? Dlatego, że on naprawdę dobrze wygląda na każdym typie karnacji, czyli dobrze będzie wyglądał na karnacji jasnej, dobrze będzie wyglądał na karnacji bardzo ciemnej, będzie ładnie się prezentował na karnacji, która jest opalona albo która jest blada. Także róż, można powiedzieć, dla każdego. Natomiast po latach, kiedy, wiecie, dużo rzeczy się zmieniło na rynku kosmetycznym, powstało mnóstwo świetnych kosmetyków, no to mogę powiedzieć, że teraz macie tak olbrzymi wybór w kosmetykach, jeżeli chodzi o róże szczególnie. Naprawdę technologia się tak zmieniła przez, przez te ostatnie kilkanaście lat, że absolutnie tego różu nie musicie kupować. No chyba że bardzo chcecie, chyba że to jest wasze marzenie, żeby ten róż mieć. Także myślę, że jest to taki kosmetyk, który można mieć, ale niekoniecznie trzeba. Ja, tak jak wiecie, oszalałam na punkcie innej marki kosmetycznej i tu sobie otworzę dwa moje ukochane ostatnio róże, jeżeli chodzi o tą markę. Też się pewnie wszyscy domyślają, o co chodzi. To jest oczywiście marka Hourglass. Zobaczcie, jakie te róże są piękne. Tutaj mamy znowu taką technologię wypiekaną. Znowu mamy ten efekt, że róż będzie wyglądał przejrzyście na skórze, będzie dawał efekt rozświetlenia, będzie dawał efekt takiego pięknego glow. To są akurat dwa moje ostatnio ulubione kolory, natomiast ja też mam paletę, także tutaj jest pełen wybór kolorów, jeżeli chodzi o róże Hourglass i dla mnie te róże zdecydowanie przebijają Kultowy orgazm. No dla mnie te róże są dużo, dużo lepsze, jeżeli chodzi o jakość, to jak się aplikują na policzku. Ja zdecydowanie wolę Hourglass, ale też zrobiłam film o różach i tam opowiadam Wam o różnych na przykład drogeryjnych zastępstwach za ten róż. Także możecie go mieć, nie musicie. Czy dalej jest kultowy? Według mnie tak, dlatego że ten róż otworzył kierunek w ogóle w makijażu, jeżeli chodzi o kosmetyki do makijażu właśnie rozświetlające. Nigdy nie było takich kosmetyków jak tego typu róż, więc no jest to kosmetyk kultowy. Od Was zależy po prostu, czy go kupicie, czy też nie, czy zdecydujecie się na zupełnie inny typ różu. Tak jak mówię, są zastępstwa z drogerii, które Wam pokazywałam. Wydaje mi się, chyba w zeszłym roku latem. Także jak mnie zapytacie o róż, to ja mogę mówić tutaj bardzo długo. Nagrałam już dziesięć minut, więc myślę, że przejdziemy do kolejnego kosmetyku. Przejdźmy sobie może teraz do pudrów i pokażę Wam puder, który przez lata był w internecie kultowy, po prostu wszyscy o nim mówili. Ja nie wiem, czy o nim słyszałyście, może nie. I kupiłam go z tego powodu. Kupiłam go dlatego, że to był kultowy puder. Pomyślałam sobie, jest takie duże opakowanie, tak wszyscy oni zachwalają go, że będzie taki świetny dla mojej skóry. No i kupiłam go i jest to puder R M C A. Bardzo dawno nie słyszałam w ogóle żadnych recenzji już na YouTubie na temat tego pudru. To było naprawdę wiele lat temu, pięć siedem lat temu. Jest to No Color Powder, The Original. I jest tutaj napisane, że jest to perfekcyjny, uniwersalny puder utrwalający do wszystkich typów skóry, który nie ma koloru, nie jest perfumowany, nigdy nie będzie zbierał się również w zmarszczkach, będzie podkreślał naturalnie każdy ton karnacji, czyli po prostu jest to puder transparentny i będzie miał takie nieskazitelne wykończenie, które nie będzie po prostu odbijało się też na zdjęciach, czyli nie będzie dawał Wam flashbacku. W składzie macie, to są tylko dwa składniki. Jest tutaj talk i krzemionka, czyli jest to puder, który bardzo jest w sumie uniwersalny i idealnie, pff, jak zwykle wysypało mi się go tutaj mnóstwo, i idealnie powinien się nadawać do skóry, która jest tłusta i mieszana. Nabiorę go sobie troszkę na moją gąbeczkę do pudru. Nałożę go odrobinę tam, gdzie mam bardzo tłustą skórę. Od razu czuję, jak ściąga moją skórę, dlatego że ten puder naprawdę jest mocno matujący. Ma on w sumie strukturę, która jest dosyć, powiem Wam, miękka, jak tak, tak tani puder, bo on naprawdę nie jest drogi, to jest to dosyć miękka struktura pudru. Skóra jest bardzo ładnie wygładzona, trochę podkreśla niedoskonałości na skórze, w sumie dosyć ładnie się na niej osadza. Powiedziałabym, nie jest zły, nie jest zły, ale czy dalej dla mnie jest to taki kultowy puder? Ostatnio jak po niego sięgnęłam, to dosłownie byłam załamana, jaki jest w sumie tępy na skórze w porównaniu do pudrów, których obecnie używam. Także jeżeli chodzi o moje ulubione pudry, zrobiłam ostatnio, tak jak wiecie, film na temat pudrów dwa tysiące dwudziestego pierwszego, możecie sobie tam zajrzeć, to zobaczycie, że wszystkie pudry, które omawiam, mają niezwykle miękką, taką bardzo przyjemną dla skóry konsystencję, są nawilżające, ale również mają działanie matujące. To oczywiście jest puder, który jest bardzo tani, więc nie porównywałam go z pudrem Givenchy, który jest po prostu rewelacyjny, jeżeli chodzi o matowienie skóry, albo na przykład o utrwalanie makijażu i to wykończenie, które daje na skórze. Jest to tani puder i myślę, że przy skórze tłustej, mieszanej, która nie jest wymagająca, czyli zwyczajnie może nie skóra dojrzała, nakładacie to tylko na przykład na strefę T, nie używacie go na całą skórę, może być, ale zdecydowanie Kolejny kultowy produkt, który dla Was omawiałam ostatnio, czyli Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder. Tu go pobija na głowę i to wielokrotnie, więc zdecydowanie myślę, że lepiej nawet kupić sobie miniaturę Laury Mercier, taką maleńką, i wykorzystać ją w całości i być super zadowolonym z pudry, bo możecie nałożyć ją pod oczy. Możecie nałożyć ją też w takie okolice, które są dla Was newralgiczne, czyli na przykład tam, gdzie macie zmarszczki, gdzie skóra może nie jest idealna. Jeżeli macie wypryski, to ten puder tego kompletnie nie będzie podkreślał. Ja tu dzisiaj akurat mam na policzku takie dwie bomby, mi się zrobiły, właściwie to na brodzie. No to dlatego, że testuję nowy retinol i jest on dosyć mocny, ale to już wkrótce Wam opowiem. I ten puder tego kompletnie nie podkreśla, natomiast ten już jest to wszystko widoczne, już tutaj wychodzą suche skórki i tak dalej, więc no ja zdecydowanie teraz stawiam na pudry, które są nawilżające, które mają działanie odbijające światło, blurujące i te wszystkie pudry właśnie omawiałam dla Was w filmie z pudrami. Tutaj myślę, że jeżeli chodzi o kultową Laurę Mercier, to zdecydowanie, tak jak Wam mówiłam w ulubieńcach miesiąca, tak jak Wam mówiłam w tamtym filmie, warto ją kupić. Chociaż jest dużo różnych zamienników tych pudrów i możecie po prostu wybrać coś zupełnie innego, niekoniecznie z niskiej półki cenowej, ale jest jeden doskonały wyjątek. I tutaj będę mówiła o kolejnym kultowym kosmetyku, jeżeli chodzi o rynek polski. To myślę, że każdy z Was wie, przynajmniej mam taką nadzieję, jeżeli oglądacie moje filmy, to na pewno wiecie, że bardzo dobrze zawsze wypowiadam się na temat pudrów Bell. I to Bell z Biedronki, czyli pudrów za osiem dziesięć złotych. I tutaj mam kolejny puder Illumi. Puder Illumi, nie wiem czy pamiętacie, jest też pudrem sypkim. Była jego edycja sypka, którą tam gdzieś mam schowaną, może pokażę Wam ją na przebitkach, taka niebieska była. I teraz marka zdecydowała się na wypuszczenie tego pudru w postaci w kamieniu. Ten puder ma tylko dla mnie jedną wadę, może odłożę ten puder Peach na chwilę, dlatego że bardzo mocno pachnie. Tutaj marka bardzo mocno perfumuje swoje kosmetyki. Ja wiem, że to pewnie dlatego, że mają być one takie, wiecie, dla może młodszej klientki, mają mieć coś ekstra, te pudry nigdy nie mają lusterka, więc być może po prostu to, że są perfumowane, tutaj jest taki świeży zapach, taki kwiatowy, dla mnie dosyć nieprzyjemny. I ten puder nazywa się rozświetlający puder utrwalający. To jest puder, który jest całkowicie jakby matowy, w sensie on nie ma opiłków, to nie jest puder rozświetlający tego typu, że będziecie miały w nim jakieś opiłki. Mm, ten zapach nie podoba mi się niestety, ale jest to puder, który daje przepiękne odbicie światła i dzisiaj nakładałam sobie go na całą twarz, czyli może nie tu, gdzie mam rozświetlacz, ale wszędzie tu po prostu, gdzie mam przypudrowaną skórę, nałożyłam sobie właśnie ten puder Bell i uważam, że jest on naprawdę rewelacyjny. Także znowu, lećcie po ten puder, póki on jeszcze jest. Być może marka kiedyś wróci też puder Peach, który jest jednym z moich ulubionych.
Jest on trochę inny niż ten puder Illumi, więc tutaj one się trochę od siebie różnią. On też jest rozświetlający, ale Illumi wyraźnie zostawia taki lekki glow na skórze. Także myślę, że jeżeli akurat ta kolekcja wejdzie do Biedronki, to szybko trzeba po prostu po nią lecieć. I tutaj jest tego pudru też bardzo dużo, bo to jest dziesięć i pół grama. Tak jak Wam opowiadałam, te pudry mają jedyną taką dużą wadę, według mnie tłuką się niesamowicie łatwo i szybko, więc trzeba bardzo uważać, żeby nie spadły, bo na pewno się Wam potłuką. Także jest tutaj tego pudru sporo i naprawdę jest, uważam, rewelacyjny. Lecimy dalej. Kultowa maskara. Kultowa, a jednak dla mnie okropna. To jest tusz L'Oreal, który nazywa się Volume Million Lashes. Tych maskar jest milion i każda jest zupełnie inna i każda ma inną szczoteczkę. Każda ma nawet inny kolor. Są wersje zielone, które były uznane za najlepsze. Jest wersja czerwona. Co o niej myślicie? I jest właśnie wersja, która nazywa się Balm Noir. To miał być taki tusz, który jest odżywiający dla rzęs, który daje takie niesamowicie czarne i piękne rzęsy. Ma taką grubą szczoteczkę z krótkimi nóżkami. Ja nazywam to nóżki, czasami nazywam to kikutki, w każdym razie to są takie króciusieńkie szpikulce na tej szczoteczce. No i jest on, widać, bardzo połyskliwy, tak jakby rzeczywiście były tam jakieś olejki zastosowane, jakby był jakiś balsam w tym tuszu. Ale tak poza tym nie robi według mnie nic. Jest to dla mnie <laughs> naprawdę okropny przykład tuszu, który jest drogi i kompletnie nic nie robi dla moich rzęs. Tutaj jeżeli chcecie mieć tusz L'Oreal, który jest rewelacyjny, to znowu przypominam tusz z ulubieńców miesiąca, Bambi Oversized Eye. To jest jeden z najlepszych tuszy, jakie miałam. Rewelacyjna jakość, pięknie pogrubia, dzisiaj go mam na rzęsach. Daje efekt sztucznych rzęs, daje efekt niesamowitego pogrubienia, pięknie rozczesuje. Właściwie jedna, dwie warstwy zupełnie wystarczą, bo można z nim przesadzić. A tutaj, żeby pomalować rzęsy, męczyłam się niesamowicie, męczyłam się i męczyłam i męczyłam i efekt był bardzo taki sobie. Czyli po prostu ten tusz daje efekt takich delikatnie pogrubionych rzęs, delikatnie wydłużonych. Do tego bardzo długo schnie, także mm, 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 mm. Bardzo mi się ten tusz niestety nie spodobał. Teraz czas na kolejne kosmetyki, właściwie będzie to korektor Ultra Creamy Shape Tape, czyli tą wersję korektora Shape Tape, która jest ultra nawilżająca do skóry dojrzałej, bardziej kremowa. Wiecie, o co chodzi, mówiłam o tym kosmetyku. Nie jestem zła, że go kupiłam. Kupiłam, jak widzicie, miniaturę, bo bardzo chciałam go po prostu wypróbować, zobaczyć, o co chodzi, dlaczego wszyscy o tym korektorze mówią. Nie cierpię wprost jego poprzedniej wersji, czyli korektora, który kryje bardzo mocno, czyli Shape Tape. Potwornie według mnie wysusza, ma on mnóstwo, ale to mnóstwo zamienników. Jeżeli chodzi o moje korektory, o mój korektor, który uważam za jeden z najlepszych, jest ich oczywiście kilka, to w zeszłym roku wygrał tutaj korektor Hourglass. Utrwalający się korektor pod oczami, bardzo kryjący, nie wysusza. Także to jest mój ulubiony korektor.
Mam też inne, więc zapraszam Was oczywiście do tamtego filmu, gdzie omawiałam moje ulubione korektory pod oczy do skóry dojrzałej. I tak sobie pomyślałam, że ten korektor nie jest zły. Ładnie się rozprowadza, ładnie się aplikuje, nie zbiera się, dość dobrze kryje. Według mnie on nie jest aż taki bardzo dobrze kryjący. Mam korektory, które kryją lepiej, na przykład Too Faced. I z powodzeniem mogę go porównać do kolejnego kultowego korektora, czyli do tego Erasera z Maybelline. Nie wiem, ale ten korektor po prostu bardzo mi się z tym korektorem kojarzy. Jeżeli komuś również, to możecie napisać pod spodem tutaj komentarz. Ja akurat mam zero jeden Light i to jest teraz Instant Anti-Age Eraser. To jest taki korektor z gąbeczką, którym po prostu możecie ładnie tutaj zaaplikować w okolice oka. Możecie też rozświetlić nim twarz, jeżeli kupicie inne kolory. Są inne kolory, oczywiście jest to chyba najsłynniejszy korektor Maybelline, jaki został wydany. No i cóż, jeżeli miałabym porównywać te korektory, to oba podobnie według mnie kryją. Ten się tylko tak nie utrwala, ale ma podobne krycie, podobnie ładnie pod oczami wygląda, czyli tak bardzo kremowo, nawilżająco, nie ściąga skóry, można go też nabudowywać. Czyli myślę, że z powodzeniem możecie zastąpić sobie ten korektor Start korektorem z Maybelline, który jest jednak dziesięć razy tańszy. Dostaniecie też kilka bardzo ładnych kolorów, tak jak mówię, ja mam kolor Light, też mi się on bardzo podoba, mam go dzisiaj pod oczami. Nałożyłam sobie też odrobinę tego korektora, naprawdę oba je lubię, ale tutaj nie dałabym mu takiego, wiecie, miana takiego kosmetyku kultowego, bez którego nie mogę się obejść. Ja mam dużo lepszych korektorów niż ten. Także możecie pisać też, co myślicie o tych dwóch korektorach. No i zbliżamy się teraz do pielęgnacji. Będę dla Was omawiała taki bardzo kultowy kosmetyk koreański, który naprawdę no, stał się kultowy błyskawicznie i jest to słynny Ceramidin. Tutaj akurat mam taki zestaw, który sobie kupiłam kiedyś, żeby wypróbować właśnie pozostałe kosmetyki z linii, bo tutaj jest liquid, liquid, po prostu liquid i to jest tonik. Jest tu taki maleńki, a tutaj obok jeszcze mam serum Ceramidin. No i oczywiście mam słynny krem. Ten krem niestety jest bardzo drogi, natomiast jest to krem oczywiście z ceramidami, który jest kremem odżywczym, takim, który da ukojenie skórze, który perfekcyjnie też się nadaje pod makijaż, przepięknie też skórę suchą rozświetla. Jest to po prostu świetna pielęgnacja do skóry suchej albo taką, którą trzeba odbudować, czyli po retinolu, po kwasach. Będzie to świetny też krem. Czasami ktoś o niego mnie pyta. Uważam ogólnie, że całkowicie ten krem, w ogóle ta linia zasługuje na to, żeby być kultowa. Naprawdę są to świetne kosmetyki. Ale ostatnio znalazłam coś, co kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i jest to również hit internetowy, jeżeli chodzi o polskie kosmetyki. Tutaj ja tego kosmetyku nigdy wcześniej nie miałam, ale postanowiłam go przetestować, dlatego że stwierdziłam, że skoro ten krem jest tak tani, I ma być to krem, który jest idealny, jeżeli chodzi o odżywianie, nawilżanie skóry, właśnie odbudowywanie bariery lipidowej skóry, to muszę go przetestować. I jest to krem nawilżający do twarzy Basic Lab. Tu akurat o, pomyliłam się, wzięłam do, do ręki lekką konsystencję. Chodzi mi o bogatą konsystencję. Tutaj chciałam Wam po prostu powiedzieć, że macie dwie konsystencje, lekką i taką odżywczą. Jest to krem, który nazywa się Nawilżenie i Ukojenie. Tutaj mamy masło shea, aloes, witaminę E, pantenol, trehalozę. Właściwie bardzo prosty skład. Skład do skóry, która po prostu będzie potrzebowała tego odżywienia i równocześnie nawilżenia. Zaczęłam ten krem stosować i nie dziwię się, że on ma tak rewelacyjne opinie, jeżeli chodzi o internet. Słuchajcie, on rozprowadza się bardzo podobnie jak Ceramidin. Jest może odrobinę mniej taki tłusty jakby w aplikacji. Nie potrafię tego inaczej opisać, bo on też ma taką jakby tłustą, zostawia powłoczkę, bo to jest jedna bogata konsystencja do skóry suchej. Ja ten krem mogę stosować spokojnie na dzień. To nie jest aż tak tłusty krem jak niektóre kremy, o na przykład ten, bo tutaj jeszcze mam jeden, bo chciałam przetestować całą linię. Jest to krem na zimę i to jest rzeczywiście taki bardzo gęsty, taki jakby cold cream, ale o tym kremie będę Wam mówiła przy innej okazji. Dzisiaj chciałam skupić się właśnie na tym kremie bogatym, nawilżającym i zostawia on taką idealną powłoczkę na skórze, która zabezpiecza przed utratą wilgoci. Więc tak sobie pomyślałam, że tak naprawdę, jeżeli chcecie zaoszczędzić, to nie ma sensu kupować Ceramidinu, spokojnie możecie kupić Basic Lab. Jeżeli ktoś w ogóle miał krem Ceramidin, napiszcie, jak się Wam sprawdzał. Ja go naprawdę uwielbiam. On jeszcze dodatkowo zostawia taką lśniącą, piękną skórę. Bardzo ten krem lubię i nie jest za ciężki, co też bardzo mi się podoba. Ale tu macie jakby podobny efekt, jeżeli chodzi o wykończenie i działanie, natomiast składy są różne. Także myślę, że ten krem akurat naprawdę zasłużenie dostał po prostu tą nominację do najlepszego kosmetyku, takiego nawilżającego w bardzo niskiej cenie. Równocześnie jest to doskonały krem do skóry, właśnie suchej, taki krem odżywiający. Jeżeli macie skórę, która nie będzie wymagała aż właśnie takiego intensywnego odżywienia, to warto sobie wypróbować właśnie jego lżejszą konsystencję, która będzie wprost doskonała, jeżeli chodzi o taki krem na dzień do skóry może mieszanej, która jest odwodniona, albo właśnie jeżeli stosujecie kwasy i retinol. Także tutaj macie dwa aż kremy, każdy kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, albo Ceramidin. I mam jeszcze jeden kosmetyk do pielęgnacji i będzie to coś, co też ostatnio wpadło w moje ręce, to jest naprawdę kultowy kosmetyk koreański. Jeżeli chodzi o kultowe kosmetyki koreańskie, to zrobiłam dla Was dwadzieścia takich bardzo popularnych kosmetyków koreańskich, umieściłam je w jednym filmie i tam między innymi ta maseczka do ust też jest. I ponieważ cały czas jej używam, bardzo ją polubiłam, naprawdę bardzo, bo wcześniej używałam takich masek, które miały konsystencję bardziej wazelinową, naprawdę też mam kilka, jeszcze bardzo je lubię, ale jak zaczęłam używać maski Laneige, tu akurat mam wersję taką, która ma dodatkowo jeszcze działanie chłodzące, to naprawdę jestem od niej uzależniona i to jest Lip Sleeping Mask Mint Choco. Także to jest ta wersja właśnie zielona, są inne, jest jeszcze arbuzowa, która jest bardzo popularna, w takim ładnym zielonym kolorze.
Przepięknie pachnie, przepięknie nawilża, jest bardzo kojąca, bardzo nawilżająca, jest bardzo też wydajna. Tutaj macie naprawdę dużą pojemność, to jest dwadzieścia gram, także na pewno na wiele, wiele miesięcy Wam starczy i nie używam jej tylko na noc, nie tylko jako maseczki na noc, ale oczywiście stosuję ją również jako taką maskę w ciągu dnia. Jeżeli na przykład zaczynam robić makijaż, zazwyczaj mam spierzchnięte usta, bo używam cały czas trwałych szminek, więc wtedy właśnie kładę sobie tą maskę, ona mi się pięknie wchłania, czasami robię na niej też peeling, więc naprawdę doskonały kosmetyk i myślę, że zasługuje on całkowicie na miano takiego kosmetyku kultowego. Jeżeli chodzi w ogóle o markę Laneige, to oni jeszcze mają jedną maskę również, która jest maską kultową, maskę nocną w takim dużym słoiku, właśnie maskę do skóry właśnie suchej, odwodnionej. I kolejnym kosmetykiem właśnie z tej linii jest maseczka do ust. Także również czekam na Wasze opinie o tym kosmetyku, jeżeli ktoś go miał, ktoś go używa. Co o nim myślicie? Czy rzeczywiście jest to tak dobry kosmetyk? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem zasługuje on na miano takiego hitu, bo jest wyjątkowy ze względu na konsystencję. Ja myślę, że ta maska też stała się popularna dzięki temu, że jest to kosmetyk koreański. Wcześniej ich na rynku europejskim czy też zachodnim w ogóle nie było, więc był to taki boom. No i wchodzą takie właśnie fajne kosmetyki jak taka poręczna maseczka do ust na noc. No i ostatni kosmetyk w dzisiejszym filmie jest to odżywka do włosów, jedna z najbardziej popularnych odżywek do włosów, jeżeli chodzi o internet. I to jest Banana Hair Food. Nie wiem, czy słyszeliście o tej linii z Garniera. Ja powiem Wam, że Garniera Fructis to używałam wiele, wiele lat temu. Pamiętam, że zawsze charakteryzował się tym, że bardzo mocno wszystko pachniało, tak dosyć sztucznie i owocowo i tak samo jest z tą odżywką i dla mnie. I już niestety jest to minus tej linii. Oh, jeszcze zapach bananowy, powiem Wam, zniosę, ale ona pachnie tak intensywnie i tak przytłaczająco. Mm, nie, to nie jest dla mnie, zdecydowanie nie lubię tego typu kosmetyków. Ale postanowiłam tą odżywkę sprawdzić, zobaczyć, jak ona się będzie miała do tego, co aktualnie używam, bo naprawdę aktualnie mam genialne marki kosmetyczne, które przeważnie są markami z wyższej półki cenowej, przeważnie są to kosmetyki fryzjerskie, bo ja po prostu od wielu, wielu lat wolę inwestować w kosmetyki takie, wiecie, profesjonalne i nie kupuję kosmetyków drogeryjnych, więc myślę sobie, sprawdzę tę odżywkę, zobaczę, o co chodzi, dlaczego tak dużo osób twierdzi, że jest to najlepsza odżywka do włosów suchych. Ma ona bardzo, ale to bardzo gęstą konsystencję i tu już mnie dosyć to zaskoczyło. Rzeczywiście zostawia włosy bardzo śliskie, bardzo odżywione, trochę według mnie obciążone. Jednak mam dużo lepsze odżywki do włosów suchych, które są cienkie, tak jak moje. No i cóż, przetestowałam i myślę, że nie jest to zły kosmetyk. Myślę, że ze względu na tą bardzo niską cenę ona jest tak popularna, ze względu na to może bajeranckie opakowanie w formie takiego, wiecie, drinka. O mało tego nie wyrzuciliśmy, Jarek myślał, że to jest jakiś napój, który należy wynieść do śmieci i Już był prawie spakowany. Jest tutaj bardzo duża pojemność, bo to jest trzysta pięćdziesiąt mililitrów, więc po prostu nie dziwię się, że akurat jest to tak popularny kosmetyk. Ale czy bym kupiła tą odżywkę? Powiem Wam, że nie. Wolałabym sobie kupić dwa pudry Illumi z na przykład Bell, niż kupić tą jedną odżywkę. Wolę wydać cztery razy więcej, pięć razy więcej na odżywkę do włosów, bo i tak używam jej wiele, wiele miesięcy. Natomiast ta przypomina mi ona odżywki, które są w farbach do włosów, jeżeli chodzi o L'Oreala, dlatego że ja tych farb używam i one są bardzo podobne i ja zawsze te odżywki, wiecie, zbieram i oddaję je osobom, które lubią ich używać, bo ja akurat nie za bardzo lubię, więc dla mnie jest to taki kosmetyk dobry, okej, dałabym mu trójkę z plusem, ale czy uważam, że to jest taki hit? Dla mnie niestety nie. Piszcie, jakie są Wasze hity internetowe, co kupiłyście, jeżeli chodzi o popularne kosmetyki w internecie, bo to nie chodzi o takie, których ja mówię bardzo często, czyli jakieś takie niszowe kosmetyki, których nie znałyście wcześniej, ale takie bardzo popularne. Co kupiłyście, co się Wam sprawdziło, może coś, co pokazywałam w ostatnim filmie. Jestem bardzo ciekawa, jakie to będą kosmetyki. Może być to pielęgnacja, może być to makijaż, także jeżeli ktoś ma ochotę napisać, co kupił ostatnio, co było takim hitem, może marzył o tym zawsze, żeby to mieć. No i jaka jest Wasza opinia na temat tego kosmetyku teraz? Zobaczymy się wkrótce w moich kolejnych filmach. Teraz chciałam dla Was przygotować takie zestawienie ciekawych kosmetyków do makijażu, które ostatnio wpadły w moje ręce, bo będzie dużo, tak jak zwykle jesienią, fajnych nowości. Także mam nadzieję, że zrobię dla Was takie małe zestawienie właśnie fajnych kosmetyków do makijażu, które warto kupić, które też być może nie będą miały takich wysokich cen. No, zobaczymy, co tam wyjdzie z tego filmu. Na pewno też w przygotowaniu będzie kolejny film pielęgnacyjny. Także oczywiście zapraszam na swój kanał ponownie, zapraszam do subskrypcji kanału, bo wtedy oczywiście zobaczymy się w każdym moim kolejnym filmie. A na dzisiaj to już zdecydowanie jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.
Ja może jeszcze spróbuję dołożyć sobie odrobinę różu, żebyście zobaczyły, że on jest transparentny. To po prostu ciężko jest z nim przesadzić. Ja go tutaj nabieram na pędzel i on się na ten pędzel aplikuje, ale jest bardzo, bardzo delikatny, w sensie takim, że to dobrze w zasadzie, bo nie możecie przesadzić z nim, zrobić sobie jakieś plamy, zrobić sobie jakiegoś placka w kolorze różowym, pomarańczowym. No i bardzo ładnie też rozświetla skórę. Także myślę, że sam kolor i formuła tego pudru jest taka jak na Narsa przystało, czyli bardzo dobra.